No dzisiaj zróbmy sobie zapiekankę taką warstwową. Będzie ona miała dwie warstwy, jedną ziemniaczaną, coś a la placek, drugą taką warstwę warzywną. Czyli mamy ziemniaki, paprykę, natkę z pietruszki. Tutaj w tym pudle jest mąka ziemniaczana. Do tego mamy szynkę. Możemy mieć jakieś przyprawy, sól, pieprz, oregano, co kto tam lubi. Z dwa, przynajmniej trzy ząbki czosnku, 5 jajek, olej, ze 150 gram sera. Tutaj co kto będzie lubił. Jeśli będzie ktoś lubił sobie żółty ser starty, nie ma sprawy. Jeśli będzie lubił, żeby feta była dodana, też nie ma sprawy. Do tego ziemniaka, co ja gadam ziemniak, śmietanę, no i oczywiście rozdrobniony szpinak. W pierwszej kolejności zetrzemy sobie na tarce nasze ziemniaki i ruszamy do dzieła. Kiedy mamy ziemniaki już starte, troszeczkę je posolimy, troszeczkę dodamy pieprzu, dodajemy jedno jajko i dodajemy z 4 łyżki mąki ziemniaczanej plus nasz koperek. To wszystko mieszamy ładnie, żeby zrobić z tego masę. I tą masę wrzucamy do pojemnika na 180 stopni na 30 minut. Wrzucamy do piekarnika, żeby nam się to wszystko ścięło. Ponieważ nasza pierwsza warstwa, czyli ten placek ziemniaczany, robi nam się w piekarniku, tak jak mówiłem, gdzieś tak na 180 stopni i przynajmniej z pół godziny, żeby to się wszystko ścięło, to w drugiej miseczce przygotujemy kolejną warstwę, czyli 4 jajka możemy wrzucić, posolić, popieprzyć. Do tego możemy dorzucić oczywiście nasz ser albo sery, co kto woli. Ja akurat kilka gatunków sera wrzuciłem, ale ktoś będzie chciał tylko żółty, to sobie zrobi tylko z żółtym. Ktoś będzie chciał jeszcze pomieszać go z fetą, to zrobi z fetą. I do tego tak z pół szklanki śmietany. I to wszystko musimy bardzo ładnie wymieszać na taką jednolitą masę. W międzyczasie również weźmiemy nasz szpinak na patelnię, wrzucimy. Do tego dodajemy 2-3 ząbki czosnku, ile kto tam lubi. Najlepiej go przecisnąć przez jakąś tam prasę albo wziąć i zetrzeć na tarce. I dosypiemy jeszcze gałki muszkatułowej. Ktoś może powiedzieć, kurde, ale ten gościu to robi dziwnie, zamiast po prostu pokazać ładnie siebie, pięknie, w pięknej kuchni i tak dalej. Ale to nie jest program Pascal Gotuj, tylko tak jak w zajawce pokazywałem, jest to po prostu pokazanie, że mężczyzna też potrafi zrobić bardzo dobre jedzenie i potrafi bawić się kuchnią. I to jest najważniejsze, także oczywiście oczy jedzą, ale niech oczy jedzą efekt końcowy.
Do naszej miseczki z jajkami, z serami i tak dalej wrzucamy nasz szpinak z czosnkiem i gałką muszkatułową i to oczywiście wszystko jeszcze bardzo ładnie mieszamy. Teraz kolejna sprawa, naszą szynkę sobie na małe kawałeczki tniemy i naszą paprykę sobie na małe kawałeczki tniemy. Naszą szynkę sobie obsmażamy na patelni bardzo fajnie. Do naszej szynki dorzucamy paprykę. Tutaj, jak ktoś lubi kolory, jest żółta, czerwona, zielona. Ja akurat lubię zieloną. Tam nie zwracam uwagi na kolory, bardziej na smak, ale to już do wyboru, do koloru. I naszą szynkę z papryką sobie fajnie musimy obsmażyć. Po pół godzinie naszą pierwszą warstwę wyciągamy z piekarnika. Widzimy, że już się ścięło. W międzyczasie nasza szynka z naszą papryką się usmażą. Więc drugą warstwę na naszym placku robimy sobie właśnie z szynki i z papryki. A całość zalewamy naszą masą, którą przygotowaliśmy ze szpinakiem, jajkami, serem i tak dalej, i tak dalej. I w tej chwili to wszystko wkładamy znów na 180 stopni na przynajmniej pół godziny, żeby to wszystko się bardzo fajnie nam zapiekło. I tak wygląda nasze dzieło. Na zakończenie także życzę wszystkim smacznego.